Witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie. A, jeszcze sobie ściszę dźwięk. O Jezus Maria. Z tej strony Hudson i moi drodzy, jak dawno ja w tą grę nie grałem. Wy sobie nawet nie potraficie wyobrazić, co się tutaj działo podczas tych dni, kiedy nie nagrywałem. Wiadomo, na YouTubie się te odcinki pojawiwiały, chciałem powiedzieć. Nie, nie pojawiwiały, tylko pojawiały. No bo nagrałem ich po prostu więcej, no dlatego też codziennie jest jakiś fikuśny odcinek.
Ignore that load of bollocks. Their counterattack is imminent.
Poczekajcie jeszcze z tym dźwiękiem, bo coś mi tutaj nie gra. Znaczy, ja go mam głośno, nie chcę potem sprawdzać, wychodzić bilion, trylion, kuźwa razy.
Just say when.
To jest upierdliwe. Nagrywałem chyba co dzisiaj? Dzisiaj jest wtorek. No to nagrywałem w sobotę albo w piątek.
Do it. Kaboom.
Coś spieprzyłem, bo nie miałem od razu strzelać, ale fuck this. Set fire. Bo gdzie oni idą? A tam się będziemy pieprzyć. No i mój komputer postanowił się wyłączyć, nie? Wiadomo, miałem zawias, totalny zawias kompa. No to tak. Okej. Wyszedłem.
Squad, hold ground.
No odpaliłem po prostu tego kompa od nowa.
Larger force will be Copy.
Z myślą, że dobra, no to no zdarza się, nie? I tak zaraz to odpalę i będzie wszystko fajnie trybić. Nie, nie, ludziska. Okazało się, że wszystkie moje save'y zostały usunięte. Ach, gdybyście wtedy widzieli moją minę. Ja chciałem po prostu, ja już byłem tak zdesperowany, że mówiłem, no nie, to ja to tą grę będę nagrywał od nowa i będę wrzucał ją od nowa. Albo przejdę ją po prostu sam. No what the fuck? Co się dzieje? Przejdę ją po prostu sam te 2 godziny i wtedy po prostu zacznę nagrywać na nowo. Skurwysyny. O fuck. No ale okazało się, że jestem osobą mądrą i postanowiłem, że ściągnę sobie save'y. I aktualnie gramy na save'ie z chomiku, <laughs> gdzie wszystko już...
I got movement on the road.
Wszystko mam...
They might be moving to our west.
Wszystko mam już przechodzone, tak? Nie, przechodzone.
Ammunition with mortars. It's time to fall back.
No, ale wiecie, o co chodzi. <laughs> Wiecie, o co chodzi, moi drodzy.
Holding back.
Dlatego mogę nagrywać dzisiaj, a nie za tydzień albo nie nigdy, bo po prostu sobie ściągnąłem save'a.
We've got the eastern road locked down.
No. Co prawda wszystko już jest tam odblokowane, no ale no cóż, bywa. Niestety bywa. No trzeba sobie jakoś radzić, tak? Niektórzy mogą powiedzieć, że aleś ty kurde człowieku leniwy, wystarczyło, żebyś tylko sobie to przeszedł, przecież to ile ci tam zajęło? 2 godziny albo półtorej godziny.
Lol. Ale wiecie co, no, ja już wam wiele razy mówiłem, że ja też żadnej części koda nie przeszedłem. Ja nie jestem fanem tego typu gier. Okej, ja gram w to za pierwszym razem, mi się to podoba. Ale to nie jest gra typu, nie wiem, Dark Souls, czy Far Cry 3, czy nie wiem, Max Payne 3, Assassin's Creed Black Flag, żebym ja tą grę chciał przejść 2, 3, 5 milion razy. No to jest Call of Duty 4 i ja tak myślę sobie, no nie, kurwa, no jak ja mam przechodzić tą grę jeszcze raz, to ja chyba czegoś tutaj dostanę, nie?
The rest of us will keep them busy from the next defensive line. Everyone move.
Dobra.
Soap! We're falling back to the next state line. Let's go, let's go!
Okej.
You've got to get left behind!
Ale powiem wam, no była masakra. Było troszkę ekscytacji w tym moim życiu, bo nie wiedziałem, co kurde mam zrobić.
There's four of them in the tavern. Move!
A ciekawe, czy dzisiaj też mi wypierdyli ten komputer. Nie zdziwiłbym się. Mam nadzieję, że nie oczywiście. Bum! Kabum, suczki. Gdzie to jeszcze jest? Tam jest detonator. I tam jeszcze gdzieś. Tutaj. Dzień dobry.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit. Mac's in trouble. So, get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks. Use the javelin in barn. Fall back to the farm at the top of the hill.
Okej.
Let's go, now.
Do farmy na wzgórzu, więc biegniemy. Mam nadzieję dzisiaj też nagrać jakąś godzinkę przynajmniej. Mam nadzieję dzisiaj to skończyć. Chociaż pewnie mi się nie uda. No i nie wiem, zacznę... Znaczy tak też myślę, czy coś jeszcze byście chcieli, żebym nagrywał. Chociaż nie, to jest złe stwierdzenie. Czy wy byście chcieli, czy ja po prostu będę w stanie coś nagrywać. Myślałem nad... Poczekajcie, bo tutaj się będzie robiło niebezpiecznie. Fuj. Myślałem nad South Parkiem, którego jeszcze nie przeszedłem. Myślałem także nad... No wiadomo, Call of Duty 2. Modern Warfare 2, przepraszam. Żeby nie było tutaj teraz. Czy ja też tak mogę tak zabić? <laughs> Widzieliście, jak to poleciało. Troszkę wleciało do góry i pum. I tyle. No i myślałem jeszcze nad... Cholera, jedna tam była gra. Kurde, tylko nie pamiętam jaka niestety. Co to było? God damn it. Nie Dead Island. Nie pamiętam, ale w każdym bądź razie, no czy byście chcieli, żeby po tej serii coś jeszcze powstało? Bo, no, to jest ważne dla mnie, nie?
This is Falcon 1 standing by to provide close air support. Over.
No bo, wiecie, no, na początku...
Bravo 6, this is Griffin 2-7.
Dobra.
We've just crossed into Azerbaijani airspace. ETA is 4 minutes. Be ready for pickup. Roger, stand by for airstrike.
Kurwa mać, gościu. Głupio chyba strzeliłem w to.
Too hot. We cannot land at the farm. I repeat, we cannot land at the farm. We're picking up SAM sites all over these mountains.
Chociaż może nie.
Bravo 6, we're getting a lot of enemy radar signatures. We'll try to land closer to the
Sygnały radarowe. Tutaj oczywiście pełne skupienie, wiadomo. Zrozumcie mnie. Ale dostał w czaszkę. Ale dostał w czaszkę. Kurwa, ale dostał w czaszkę, yeah! <coughs> Aż mnie gardło zaczęło boleć. Idź na szpicy. O, w pizdę. La, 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 la. O kurwa mać. Oh my god, oh my lord.
south across the river.
Tak się chyba tego nie powinno robić. Ale... O, w pizdę! Ja tak to rozwiązuję, wiecie, tak... O kurwa! Tak wygląda moje pójście na szpicy. O, w dupę muszę przeładować. O, w pizdę. Przeładuj, kochanie moje. Przeładuj mi tą broń. Dziękuję. O, dobra. Far Cry, nie Far Cry'a, tylko tego. To fikuśne. To fikuśne coś. Chociaż Far Cry'a może też bym chciał przejść. Jako zagrajmy, ale to by było dziwne. Znaczy wątek fabularny, a czy tam wątek główny bym mógł przejść, nie? Ale tylko i wyłącznie to. To nie jest Far Cry, tylko to jest pieprzony Just Cause. Jesus Christ. Just Cause 2, moi drodzy. To jest ta gra, o którą mi chodziło. Tyle misji. Good job, guys. Dobra, zrobiona misja. Spójrzmy, flaga Ameryki. Amerykańska. O. Upsi. Ale jak słyszycie, no dużo się działo po prostu. Bardzo dużo się działo w moim życiu, no i nie było nawet czasu na nagrywanie, no. Wiecie. Niestety, no. Pełnoletność, tak? Pełnoletność. Yeah, przechodzimy do kolejnej misji. Akurat. Jeden odcinek, jedna misja. Wydaje mi się, że to jest dobry deal. Nie no, jak dobrze pójdzie, ja postaram się to dzisiaj tak zmaksować, żeby to skończyć. Czy uda nam się? Zobaczymy.
Well, we got that bastard.
Still, he's not the one responsible for killing the Marines.
Jest aktualnie godzina 15:47.
Sorry, mate.
Imran Zakhaev.
Zobaczmy.
Man's a ghost. Intel says he's gone underground.
Zakajew.
Well, I got a plan to find him.
Daddy's boy.
Ja i tak zaraz sobie wyjdę
Cat.
Commander of the Ultranationalist forces in the field.
i po prostu zobaczę, jak się ten dźwięk nagrywa. No bo to jest ważna rzecz, to jest bardzo ważna rzecz.
Tree.
Bo w ostatniej sesji nagraniowej coś się z tym dźwiękiem pierdoliło.
The loyalists telegraphers have a location on the kid.
And the little punk will know how to find Zakhaev.
Dlatego sobie zaraz wyjdziemy i zobaczymy.
Same as our fathers. <laughs> Ain't it a bitch?
I need to be. Ja, gościu, ja.
This is the best way in.
Dudu hast. Dobra, dzień jakiś tam. Dobra. My sobie robimy tutaj przerwę. Oglądam, jak jest dźwięk. Jeżeli dobrze, to wracam. Jeżeli nie, no to nigdy nie zobaczycie tego odcinka najpewniej.